Dzień dobry, dzień dobry. W tej chwili mamy 3 stopnie, czyli odwilż, odczuwalny 1 stopień, zachmurzenie 100%, dobra jakość powietrza. Najcieplej jest w tej chwili, tak będzie do godziny 14. Później zmiana o 1 stopień. A tak ogólnie to jest cieplej. Na dworze jest ślisko, bo coś tam siąpi deszczyk. No właśnie. Dzisiaj też trzeba uważać. Resztki śniegu, ale widzę, że ślisko jest. Zresztą są alerty, że właśnie, że jest gołoleć. Miłego dnia Wam życzę. Mojej robótki przybywa, ale już teraz, ponieważ to są druty 60, już teraz nie mogę przymierzyć, bo jest po prostu już tyle oczek, że przenoszę robótkę na druty z żyłką 80. To jest bardzo proste, po prostu podkładam te druty i zamiast przerabiać tymi, którymi robiłam do tej pory, przerabiam tymi nowymi, aż te wszystkie oczka przełożę na ten drut. I tamten automatycznie już drut będzie wycofany z obiegu, że tak powiem. No i bo koniecznie muszę przymierzyć, czy już mam na rękawy już zrobione do pachy i mogę wyodrębniać rękawy, także muszę to zobaczyć. No i robótka przełożona na 80, na druty z żyłką 80 cm. I tutaj już pięknie mi idzie, już dochodzi do rękawów, nawet już troszeczkę przeszło, ale o to mi chodzi, bo tak jak mówiłam, tutaj jest podcięcie, więc ja muszę tą linię, tak żeby było równo, bo przecież ja podcięcia nie będę robiła. No i tak. Tym sposobem bardzo fajnie robić letnie bluzeczki, dlatego że już mamy rękaw i jak dojdziemy do pachy, to już po prostu rękaw na letnią bluzkę będzie gotowy, tylko ewentualnie jakieś tam wykończenie zrobić, a tu dalej ciągnąć przód i tył. Także to jest rewelacja. Skorzystam na pewno nieraz z tego sposobu. A teraz przede mną będzie, zaraz jeszcze przymierzę, zobaczę, ile mi tam jeszcze brakuje do do tej pachy, ale jeszcze chyba trochę brakuje, chociaż niewiele już. I zorientuję się i będę się brała za te rękawy. To też taka trochę wyższa szkoła jazdy. Już tam przeglądałam co i jak, ale teraz ach, muszę podświetlić, bo cały czas mówię, a zapominam o tym podświetlaniu. Więc będę musiała jeszcze się zaznajomić, żeby pomału wszystkie po kolei te czynności zrobić. Oczywiście powiem, co będę robiła. Ale póki co skupiam się na tym, czy już wyodrębniać rękawy. Zaraz przymierzę i będzie wiadomo. Przepraszam za te odgłosy, ale u mnie włączona pralka, więc będzie słychać. O właśnie. No i tak, jeszcze muszę, już tutaj mam na ramiona, ale jeszcze tu do pachy. Jeszcze troszeczkę muszę parę centymetrów zrobić. Jeszcze. Ale już robótki przybywa. O, na tych drutach to mogę przynajmniej sobie sprawdzić. Jeszcze troszeczkę muszę podrobić, bo pacha jest tu, a ja mam tu. No to nawet tu pacha, no to jeszcze tyle muszę dorobić. O, żeby to nie było, że trzeba naciągać, tylko żeby to było takie płynne. Także jeszcze gdzieś o taki kawałek muszę zrobić. No jeszcze te rękawy to takie będzie wyzwanie dla mnie. No ale myślę, że to już najgorsze mam za sobą. Teraz to po prostu na spokojnie będę musiała to wszystko zgłębić. No i tak widać z góry. Już mogę rozłożyć na tych drutach, to jest spory kawałek zrobiony. No i tak, chciałam pokazać, jak podkładać, jak przekładać na nowe druty. Na tych filmikach, które oglądałam, to panie mają te takie, no, druty wykręcane takie. No to faktycznie można wykręcić i włożyć odpowiedni numer, a żyłka zostaje, także super. No ale tak, u mnie jest jak jest, więc to jest proste, po prostu tutaj wykonuję w tej chwili w tą stronę, będę robić oczka prawe, więc Nie operuję już tym drutem, tylko tym. I pracuję tak dookoła, aż wszystkie te oczka przełożę na nowy drut. I to jest cała filozofia. Już tego nie ruszamy, no bo wiadomo, że po jakimś czasie trzeba te druty zmienić na druty z większą żyłką, żeby to się ładnie tak układało, żebyśmy mogli przymierzać, wiedzieć, ile zrobiliśmy, co jeszcze tam potrzeba dorobić. Więc to jest żyłka, to są druty z żyłką 80. 80, także tutaj tylko tak zostawiamy troszeczkę sobie tak, żeby tutaj zostawiamy tak trochę, żeby nam te oczka nie zleciały i robimy, tu podkładamy ten drut i robimy te oczka prawe w tą stronę, aż dojdziemy tu do tego momentu. Ten drut nam po prostu już zostanie, a będzie drut nowy. Także tyle Wam dzisiaj chciałam powiedzieć odnośnie takich właśnie, takich problemów technicznych, ale bardzo ważnych. To tyle w dzisiejszym odcinku. Robię takie krótkie odcinki, ponieważ tak jak robię, coś nowego się dzieje, to tak Wam po prostu przekazuję. Może ktoś robi ze mną, a jak nie, to może ktoś kiedyś skorzysta. W każdym razie, no, tak to wygląda. Krok po kroku. Może nie całkiem krok, bo musiałabym siedzieć tu nagrywać, jak cały czas pracuję, ale te najważniejsze takie momenty nagrywam. Dzisiaj zakupy z koszyczka, z Biedronki. Dzisiaj będę testować gulasz z kopytkami, mięso wieprzowe z warzywami i kopytkami. 10 z groszami zapłaciłam. No, trzeba zobaczyć, co to jest. Ostatnio testuję takie właśnie dania. Śmietana 12, cytryny, borówka. Tu mam zapach, masło polskie. No dawno nie kupowałam tej rolady ustrzyckiej podwędzanej. Bardzo lubię na kanapki. No i salami klasyczne też lubię, bo te inne są dla mnie za ostre.
Wygląda apetycznie. Zaraz odgrzeję i zobaczę, co to jest, ale mi się wydaje, że kiedyś już kupowałam w Biedronce takie kopytka i były smaczne. Także w tej chwili zaraz sobie przypomnę, czy też będzie tym razem tak samo. No i moje danie błyskawicznie gotowe. Spróbowałam, kopytka miękkie. Mięso natomiast jest troszeczkę za ostre, tak jak dla mnie. Ach, to pukanie to ludzie robią wieczne remonty. No ale cóż poradzić, jest jak jest. No ale z kopytkami będzie to smaczne. Takie jak domowe. Smacznego!